Łączność z tyłem, aż dziewięćset lumenów w trybie świateł mijania, nowe piloty i możliwość montażu pod, ale też na kierownicy. Czy Hori tysiąc trzysta i Hori dziewięćset namieszają na rynku lampek rowerowych? Tego dowiecie się z dzisiejszego filmu. Dzisiaj czas na chyba najbardziej wyczekiwany film na tym kanale, bo pytań było o te lampki już naprawdę mnóstwo. Zacznijmy od tego, co się zmieniło i jakie są różnice między Hori tysiąc trzysta a Evo tysiąc trzysta. Powiem Wam także, co oferuje Hori dziewięćset, bo to zupełnie nowa koncepcja. Film powstał w ramach płatnej współpracy, jednak jak zwykle powiem Wam wszystko, co o tych lampkach myślę, nie będę tutaj niczego ukrywał. Co się zmieniło względem Magicshine'a Evo tysiąc trzysta, czyli dotychczas mojej ulubionej lampki. Hori tysiąc trzysta ma funkcję Light Sync, której wcześniej nie było. Dzięki tej funkcji można połączyć przednią lampkę z tylną lampką, jeżeli ma ona również tą funkcję. Na razie tylko kilka modeli tylnych Magicshine'a ma taką opcję i są to raczej takie modele dosyć słabe, raczej do jazdy po mieście. Mają też radar Magicshine'a, jeden z radarów, ale na przykład Simi trzysta jeszcze takiej opcji nie ma. Prawdopodobnie w jakimś nowszym wydaniu będzie taka możliwość, żeby te lampki połączyć. Wtedy włączając przednią lampkę automatycznie włącza nam się tył i tak samo przy wyłączaniu tył gaśnie razem z przodem, więc ułatwia to trochę obsługę tych lampek. Kolejna zmiana jest taka, że mamy tutaj tylko jeden guzik do obsługi lampki na jej obudowie, ale jest on w lepszym miejscu, bo jest z boku, a nie od dołu, więc jest lepiej widoczny. Zmieniło się też to, że mamy tutaj rozdzielone światła mijania i długie. Te diody są zainstalowane obok siebie, nie w jednym miejscu, tylko obok. Dzięki czemu zyskujemy rozproszone światła długie, które prawdopodobnie będą lepsze do jazdy w terenie, bo nie ma takiej wyraźnej różnicy między światłem a cieniem. To, co zmieniło się na minus, to brak widoczności bocznej. Teraz ten klosz jest schowany w obudowie, więc niestety z boku tej lampki w ogóle nie widać. W Evo tysiąc trzysta, przypomnę Wam, było to tak, że ten klosz nieco wystawał, więc widoczność boczna była bardzo dobra. W Hori tysiąc trzysta mamy też nowy rodzaj pilota do Magicshine'a. Generalnie to jest, y, ogólnie nowy pilot do różnych lampek Magicshine'a. Jest on trochę mniejszy, jest mocowany za pomocą gumki, ma tutaj takie zaczepy, więc być może będzie to solidniejsze. Tak samo są tutaj dwa guziki, jest wyraźniejsza dioda, która wskazuje nam też poziom naładowania baterii i można go ładować przez U S B C. Nie trzeba tutaj, nie potrzebujemy tutaj baterii takich zegarkowych płaskich, więc to jest duży plus. Jaka będzie solidność tej gumki, ciężko mi powiedzieć, natomiast jest ona dosyć gruba. W poprzedniej wersji tego pilota udało mi się urwać te zaczepy od tego rzepowego paska, więc mam nadzieję, że tutaj będzie to solidniejsze. Na pewno montaż też jest łatwiejszy, bo sporo osób narzekało, że ma kłopot, żeby ten pasek przepleść i owinąć. No moim zdaniem to akurat było dobre rozwiązanie, ale Może to będzie nawet lepsze. Mamy tutaj nadal garminowski system montażu, więc mocujemy lampkę obracając ją, więc to jest bardzo fajny system. Mocno się to trzyma, bardzo pewnie. Dodatkowo teraz mamy możliwość zainstalowania lampki na kierownicy, bo tutaj ten uchwyt można sobie przekręcić, zainstalować go od dołu i dzięki temu możemy mieć lampkę zarówno nad, jak i pod kierownicą. Co istotne, w przypadku Hori tysiąc trzysta i podstawowego zestawu nie dostajemy to, tego wysięgnika z obejmu na kierownicę, żeby lampkę sobie zainstalować razem z nawigacją. No to jest pomyślane pod tym kątem, że sporo osób już te uchwyty swoje ma, albo są to jakieś uchwyty dedykowane do danej kierownicy czy do roweru, więc tego nie musimy kupować. Natomiast jeżeli chcecie coś takiego dostać, można kupić zestaw rozszerzony i wtedy ten uchwyt będzie. No i ostatnia różnica, myślę, że jedna z najważniejszych, to mocniejsze światła mijania. Światła mijania w Evo tysiąc trzysta moim zdaniem były bardzo dobre i nadal tak uważam, ale tutaj dodano jeszcze trochę mocy, rozszerzono snop światła i zmieniono delikatnie barwę. Ona nie jest jakaś bardzo zimna, ale to światło jest chłodniejsze niż było w Evo, nie jest takie żółtawe. No i zasięg też jest bardzo dobry. No mamy tutaj dziewięćset lumenów, w poprzedniej wersji, czy w tym modelu Evo tysiąc trzysta było sześćset pięćdziesiąt lumenów, więc mamy spory przyrost mocy. Ale no, przydaje się to, bo właśnie ta lampka świeci szerzej, więc gdyby zostawiono taką samą moc, to ta, ta intensywność światła byłaby zbyt mała. Tutaj to zostało podkręcone, więc pod tym kątem jest bardzo dobrze. Światła długie w obu przypadkach nadal mają tysiąc trzysta lumenów. Hori dziewięćset to z kolei zupełnie nowy pomysł na lampkę, bo jest to takie dwa w jednym. Mamy połączenie lampki sygnalizacyjnej, takiej typowo do jazdy w dzień, z lampką do jazdy po ciemku. Nie ma tutaj co prawda świateł długich, nie ma w zestawie pilota, jest on opcjonalny, ale dzięki temu lampka jest sporo mniejsza i lżejsza, a dodatkowo w zestawie mamy już od razu taki adapter do mocowania między uchwytem nawigacji a nawigacją, więc można ją sobie założyć w takiej formie takiej kanapki. Zobaczycie to teraz na przebitkach. No i jest to ciekawe rozwiązanie, bo jeżeli nie mamy specjalnie uchwytu na przykład na GoPro pod takim uchwytem, mamy tylko to górne mocowanie, sporo jest takich uchwytów, no to mamy gdzie tą lampkę wsadzić. Minusem tego rozwiązania jest to, że zazwyczaj nawigację mamy ustawione albo płasko, albo lekko pod górę. No i wtedy, gdy włączymy światła mijania, to one będą po prostu świeciły do góry i będą oślepiały, więc to, to jest taki minus, ale jeżeli macie uregulowany taki uchwyt, albo macie to ustawione lekko w dół, co też się zdarza, no to wtedy jak najbardziej to będzie dobrze świeciło. To jest podobna koncepcja jak W lampkach firmy Raveman tam też wprowadzono coś takiego, że właśnie w lampkę od góry wpina się nawigację, a ta lampka właśnie ma służyć do jazdy w dzień, ma też funkcję powerbanka. Ta lampka funkcji powerbanka nie ma. Mamy tutaj takie diody D R L pionowe do jazdy w dzień, które świecą albo sta- światłem stałym, albo migającym. Natomiast jest to światło dosyć słabe, bo te diody mają łącznie pięćdziesiąt lumenów, więc w jakiś ponury czy deszczowy dzień jest to całkiem dobrze jeszcze widoczne. Natomiast z dużej odległości w słoneczny dzień to jest to już trochę za słabe. Teraz będziecie widzieli, że to jest mocne, natomiast jest to po prostu bardzo mocno rozproszone światło. Podobnie jak w Hori tysiąc trzysta, w Hori dziewięćset również ma Bluetootha, więc można ją połączyć z aplikacją. No i jest też tutaj dostępna ta nowa wersja pilota, natomiast nie jest on w zestawie, jest on opcjonalny. Zamawiając lampkę można od razu sobie takiego pilota wybrać, wziąć taki zestaw rozszerzony. Nie ma też tutaj tego wysięgnika do mocowania lampki, podobnie jak w Hori tysiąc trzysta. Natomiast mamy właśnie ten element do podwieszenia lampki w standardzie GoPro. No i mamy tą przejściówkę, dzięki której możemy na lampkę założyć jeszcze właśnie na przykład jakąś nawigację. Teraz standardowo, jak w każdym z moich testów lampek, zobaczycie, jak te lampki świecą na przebitkach. Będziecie widzieli, jak jeździłem z włączonymi lampkami, a ja opowiem, jakie mamy tutaj tryby i jakie są czasy pracy deklarowane przez producenta oraz jakie czasy ja zmierzyłem. W przypadku Hori tysiąc trzysta mamy tryb stały świateł mijania, dwieście lumenów, lampka powinna świecić nim sześć godzin. W trybie czterysta lumenów światła mijania powinna świecić trzy i pół godziny i w trybie dziewięćset lumenów powinna świecić przez dwie i pół godziny. W trybie świateł długich producent deklaruje tutaj dwie godziny czasu pracy i tysiąc trzysta lumenów. W trybie świateł migających osiemset lumenów lampka powinna świecić przez dziewięć i pół godziny i mamy tutaj jeszcze tryb Night Flash, czyli miga z mocą dwieście, tysiąc, znowu dwieście lumenów, wtedy powinna świecić cztery i pół godziny, natomiast ten, te tryby moim zdaniem są takie mocno średnie. Sprawdziłem tą lampkę w trybie świateł mijania dziewięćset lumenów i świeciła wtedy dwie godziny z deklarowanych dwóch i pół godzin oraz w trybie świateł długich pełna moc tysiąc trzysta lumenów, lampka świeciła godzinę i czterdzieści dwie minuty z deklarowanych dwóch godzin. W obu przypadkach lampka miała jeszcze około godziny rezerwy. Podczas gdy ta rezerwa się włącza, lampka świeci już w trybie świateł mijania dwieście lumenów i nie da się tego trybu zmienić. Natomiast w trybie migającym z mocą osiemset lumenów, światłami długimi, lampka świeciła przez czternaście godzin i czterdzieści minut z deklarowanych dziewięciu i pół godzin i miała tutaj z kolei około piętnastu minut rezerwy. Ona wtedy przełącza się, nawet jeżeli mamy tryb migający, przełącza się w tryb stały, światła mijania dwieście lumenów.
Podsumowując te czasy pracy, jest no całkiem nieźle, bo te czasy pracy w najmocniejszych trybach są tylko minimalnie krótsze niż deklaruje producent, natomiast tryb świateł migających działał o kilka godzin dłużej niż deklaruje producent, więc jest, uśredniając, jest moim zdaniem całkiem nieźle. To jest dosyć typowe zachowanie tych lampek, że w tych mocniejszych trybach one świecą trochę krócej niż deklaruje producent, a w trybach słabych, migających świecą znacznie dłużej niż producent podaje. Co ciekawe, te czasy pracy w porównaniu do evo tysiąc trzysta, z którą dzisiaj tą lampkę porównuję, są dosyć inne, bo to znaczy w trybie świateł mijania sześćset pięćdziesiąt lumenów evo tysiąc trzysta świeciła dwie godziny i czterdzieści dwie minuty z deklarowanych ponad trzech godzin, więc ten najmocniejszy tryb świateł mijania działa tutaj znacznie dłużej, natomiast w trybie świateł długich z deklarowanych dwóch godzin evo tysiąc trzysta świeci tylko godzinę dwadzieścia. Tutaj mamy godzinę czterdzieści dwie minuty, więc przy tej samej baterii ten czas pracy jest lepszy. Jeżeli chodzi o czasy pracy lampki Hori dziewięćset, to w trybie świateł mijania dwieście lumenów producent deklaruje trzy i pół godziny pracy. W trybie świateł mijania czterysta lumenów powinno to być dwie i pół godziny pracy, a w trybie najmocniejszym świateł mijania dziewięćset lumenów powinno to być półtorej godziny świecenia. W trybie D R L, czyli tych diod do jazdy dziennej, w trybie stałym pięćdziesiąt lumenów lampka powinna świecić siedem i pół godziny, natomiast w trybie migającym powinna świecić trzydzieści godzin. A w trybie połączonym, gdy świecą na stałe światła te D R L, te diody i miga światło mijania z mocą dwustu lumenów, lampka powinna świecić piętnaście godzin. A jak wypadły czasy pracy według mojego pomiaru? No, w trybie świateł mijania dziewięćset lumenów lampka świeciła godzinę i pięć minut z deklarowanej półtorej godziny, więc trochę krócej i miała jeszcze około trzydziestu minut rezerwy. Rezerwa działa tutaj tak samo jak w Hori tysiąc trzysta. Światła mijania dwieście lumenów, nie da się tego trybu zmienić. Natomiast w trybie migającym, tym takim łączonym, czyli mamy te diody D R L oraz migające światło mijania, lampka świeciła przez czternaście godzin i pięćdziesiąt pięć minut z deklarowanych piętnastu godzin i miała tutaj tylko pięć minut rezerwy. Więc tak więc ten tryb migający jest bardzo zbliżony do tego, co podaje producent, natomiast tryb świateł mijania działa niestety krócej. W przypadku obu lampek można ustawiać sobie tryby poprzez aplikację magicshine. Niestety odkryłem tutaj dwa problemy. Pierwszy jest taki, że te tryby można ustawiać tylko dla świateł mijania. W poprzedniej W przypadku evo tysiąc trzysta i evo tysiąc siedemset można to było ustawić zarówno dla świateł mijania, jak i dla świateł długich. Tutaj można sterować tylko światłami mijania, co jest sporym minusem, no bo jeżeli ustawimy sobie nawet w tryb migający jakiś słaby światła mijania, a lampka jest prawidłowo ustawiona i świeci poniżej linii wzroku kierowcy, to w słoneczny dzień takie słabe migające światło padające na asfalt, a nie do góry świecące, no jest po prostu kiepsko widoczne. Więc to jest spory minus. Mam nadzieję, że zostanie to poprawione i będzie można też sterować trybami świateł długich i tutaj o to apeluję do producenta. Natomiast drugi problem jest taki, że dodanie jakiegokolwiek trybu w tej aplikacji powoduje, że tracimy pełną moc świateł mijania, co jest dosyć dziwne i wydaje mi się, że jest to jakiś błąd tej aplikacji. Dodałem sobie tam parę trybów i zauważyłem, że po prostu światła mijania świecą mniej więcej o połowę słabiej ten, w tym trybie takim stałym. Nadal mamy trzy tryby pracy, natomiast one są po prostu dużo słabsze niż przed programowaniem tych trybów. I radzę Wam na to uważać, bo w nowej wersji aplikacji nie da się tego wykasować, więc jeżeli zaczniecie sobie programować te tryby, to stracicie pełną moc świateł mijania, te dziewięćset lumenów, które są tutaj dużym plusem. Na szczęście w starej wersji aplikacji dało się wszystkie te tryby wykasować i pełna moc świateł mijania wtedy powróciła. Natomiast no, no jest to dosyć dziwne rozwiązanie. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Fajnie, gdyby producent to poprawił. Wydaje mi się, że można to pewnie w samej aplikacji jakoś zaktualizować to oprogramowanie i wtedy będzie ok, jeżeli będziemy mogli to ustawić. Niestety w nowej wersji aplikacji w ogóle zniknęła opcja takiego nieregularnego, dosyć szybkiego migania, która była w starej wersji aplikacji, a to był najlepszy tryb do tych świateł do jazdy w dzień. Mam nadzieję, że to również uda się przywrócić, bo wtedy tryb do jazdy w dzień będzie dużym atutem, a tak to jest <laughs> największy minus tej lampki, bo miganie z mocą osiemset lumenów to jest jakieś szaleństwo. Ta lampka miga bardzo mocno, zużywa dużo energii, mimo że ona wytrzymała tutaj dłużej, gdy sprawdzałem czas pracy, niż deklaruje producent, bo przypomnę, to było tam te trzynaście godzin czy trzynaście i pół, to nadal jest to światło po prostu za mocne. Ja z tą lampką jeździłem sobie w taki słoneczny dzień, sprawdzałem, włączyłem ten tryb migający osiemset lumenów i widziałem po prostu, jak zbliżam się do jakiegoś skrzyżowania, gdzie są znaki, że wszystko miga, że wszystko się odbija, mimo że było pełne słońce. Więc ona po prostu świeci światłami długimi, miga. Miga to trochę tak, jakby ktoś jechał z naprzeciwka i migał Wam długimi z samochodu. No to jest po prostu zbyt mocne, to oślepia i bez sensu zużywa energię. W przypadku Hori dziewięćset też jest możliwość sterowania trybami z aplikacji, natomiast nie zauważyłem, żeby działo się coś takiego, że Te światła mijania w trybie stałym potem słabną, gdy sobie dodamy jakiś tryb. No tutaj jakby też nie da się ustawić migania światłami długimi, bo po prostu ich nie ma. Tutaj mamy tylko światła mijania. Generalnie uważam, że światła mijania w tej lampce Hori tysiąc trzysta to są chyba na ten moment najlepsze światła mijania, z jakimi miałem do czynienia. No jeszcze w lampce Magicshine V T G tysiąc też były bardzo dobre, ale tam były to światła przystosowane do małych kół, ale w przypadku rowerów takich standardowych to te światła są naprawdę świetne. Świecą bardzo szeroko, intensywnie, w tym trybie dziewięćset lumenów zasięg jest duży, rozkład światła jest też całkiem niezły, bo jest to dosyć równomierne. Nie jest tak do końca równomiernie rozłożone to światło, ale jest, uważam, wystarczająco dobrze. I podsumowując, jest naprawdę super pod tym kątem. Jest lepiej nawet niż w lampce Magicshine Evo tysiąc siedemset, czyli lampce, która jak dotychczas moim zdaniem w trybie świateł mijania świeciła najlepiej, więc pod tym kątem jest naprawdę petarda. Widziałem jakieś zastrzeżenia co do tej lampki innych testerów, że świeci ona zbyt wąsko, ale ja się z tym zupełnie nie zgadzam. Wystarczy wjechać nawet na jakąś zwykłą dwupasmową asfaltową drogę i zobaczycie, że ona świeci, nie tylko oświetli Wam oba pasy, ale oświetli jeszcze pobocze, więc uważam, że naprawdę więcej nie trzeba. Takie opinie moim zdaniem wynikają z tego, że po prostu jest wyraźna różnica między światłem a cieniem, więc ludziom, którzy wjadą w teren, wydaje się, że tego światła jest za mało, no bo jak ostro skręcą kierownicą, to mogą już czegoś nie widzieć. No ale to jest po prostu lampka z odcięciem i trudno, żeby było inaczej. Nawet lampki typowo przystosowane w teren, które świecą taką okrągłą wiązką, często świecą dużo węziej niż ta, natomiast tam nie ma wyraźnej różnicy między światłem i cieniem, stąd takie wrażenia. Ta świeci naprawdę moim zdaniem genialnie. Jeżeli chodzi o światła długie, no to mówię teraz tylko o Hori tysiąc trzysta. Są one rozproszone, nie ma takiej wyraźnej granicy między światłem a cieniem. Ten zasięg jest podobny jak w przypadku Evo tysiąc siedemset, natomiast mam wrażenie, że przez to rozproszenie to światło jest trochę mniej intensywne. Ten snop światła nie jest też jakiś bardzo szeroki, bo widać, że on tak naprawdę kończy się tak, jak kończy się snop świateł mijania, więc świeci to na podobną szerokość, natomiast no, przez brak tej wyraźnej granicy jest takie wrażenie, że, że widzimy lepiej. Uważam, że jest całkiem nieźle. Szkoda może jedynie, że tutaj są diody o dwóch różnych barwach światła, czyli te światła mijania mają taką trochę cieplejszą, a te światła długie są już takie bardziej niebieskawe. No trochę to tak dziwnie wygląda. Myślę, że można było dać dwie takie same diody, ale no to już jest taki niuans. Generalnie jest bardzo dobrze, te światła są naprawdę świetne. A na koniec, dla tych, którzy są potencjalnie najbardziej zainteresowani zakupem jednej z tych lampek, pokażę Wam, jak są te lampki zbudowane i co dostajemy w zestawie.
Zacznijmy sobie od Hori tysiąc trzysta. Lampka przychodzi w takim ładnym, kolorowym pudełku i w zestawie no nie ma tutaj zbyt wielu rzeczy. Mamy instrukcję, mamy klucz takiego Torxa, który umożliwia nam przekręcanie tej, tego uchwytu z góry na dół, zależnie od tego, jak chcemy lampkę zainstalować. Jest sama lampka, jest pilot, ten nowy pilot od Magicshine, o którym Wam wspominałem, jest kabel U S B C i jest mocowanie do założenia lampki pod nawigacją. Największa różnica względem Evo tysiąc trzysta, jeżeli chodzi o zestaw, to to, że nie mamy tutaj w standardzie tego uchwytu na obejmę do kierownicy, ale tak jak wspominałem, można kupić zestaw rozszerzony i wtedy taki uchwyt dostaniemy. W przypadku Hori dziewięćset mamy również podobne pudełko, też nieduże, kartonowe, mamy instrukcję. Tutaj mamy już trochę więcej tych uchwytów, bo mamy po pierwsze uchwyt przykręcany do lampki oraz mamy dwa, dwie te przejściówki, do których można wpiąć sobie od góry licznik, gdy lampkę chcemy zamontować między uchwytem a licznikiem. Więc tutaj jest fajnie, można też zamontować sobie kilka lampek jednocześnie, bo one są wszystkie w standardzie garminowskim, więc można sobie zrobić taką kanapkę. Tutaj opcji jest dużo. Również dostajemy tutaj mocowanie w standardzie GoPro z przejściówką na Garmina, żeby sobie to podpiąć pod kierownicą, Torxa, żeby sobie to przekręcić i odkręcić i jeszcze taką zaślepkę, bo gdy nie używamy tego drugiego wyjścia, to możemy sobie to zaślepić, żeby mieć mniej tutaj tego plastiku. Tak jak wspominałem, w przypadku Hori dziewięćset nie mamy pilota, natomiast można sobie opcjonalnego pilota dokupić. On przychodzi wtedy w takim małym pudełku, również z instrukcją i można go sparować z tą lampką Hori dziewięćset. Pojawiło się jakieś pytanie tutaj, czy można używać tych nowych lampek z serii Hori ze starymi pilotami od lampek z serii Evo. Ja próbowałem takiego pilota sparować z tymi lampkami, tego starego pilota z nowymi lampkami i niestety nie chciało mi się to połączyć. Może ja coś źle robiłem, no ale robiłem to według instrukcji i to parowanie niestety się nie zakończyło sukcesem. Jeśli chodzi o budowę, no to w przypadku Hori tysiąc trzysta mamy tutaj, tak jak Wam wspomniałem, osobno diodę do świateł długich, osobno do świateł mijania, jest to położone obok siebie. No wygląda to fajnie, producent twierdzi, że ta lampka jest jakoś trochę bardziej aerodynamiczna. Czy tak jest? Nie wiem, nie jestem w stanie tego zweryfikować, natomiast wygląda całkiem fajnie, jest taka pozioma, czyli jest to trochę inny design niż w przypadku na przykład Evo tysiąc siedemset, gdzie lampka jest taka bardziej ułożona w pionie. Mamy tutaj ten włącznik, który jest jednocześnie wskaźnikiem naładowania baterii. Nie jest to zbyt precyzyjne, ale jest przynajmniej dobrze widoczne. A z drugiej strony mamy wejście na U S B typu C. Lampka ładuje się dosyć długo, nie mierzyłem tego dokładnie, natomiast trochę to trwa.
No i to jest tak naprawdę wszystko w tym wypadku. Cała tutaj ta, cały ten front jest metalowy, natomiast tył i boki są już wykonane z plastiku. Wszystko jest spasowane bardzo ładnie, lampka robi solidne wrażenie. Lampka ma baterię trzy tysiące dwieście miliamperogodzin, jest wodoodporna w standardzie I P X sześć i wy-, mimo że wydaje się taka dosyć zbita i ciężka, no to waży sto pięćdziesiąt jeden gramów, więc bardzo podobnie jak tego typu lampki z akumulatorem o podobnej wielkości, więc tutaj niczym się nie wyróżnia ani na plus, ani na minus, natomiast moim zdaniem wygląda bardzo fajnie. W przypadku Hori dziewięćset budowa jest bardzo podobna, ta lampka jest po prostu trochę mniejsza. Nie mamy tutaj świateł długich, za to po bokach mamy światła te do jazdy dziennej, na środku jest też światło mijania, więc no, budowa jest tutaj dosyć podobna. Mamy tutaj też jeden przycisk, który jest również wskaźnikiem naładowania baterii. Również ten przód jest wykonany z aluminium, natomiast boki i tył je-, są plastikowe. Tutaj z drugiej strony mamy wyjście U S B typu C. Lampka nie ma funkcji, podobnie jak Hori tysiąc trzysta, funkcji powerbanka. Natomiast tutaj są właśnie też te dwie opcje montażu. Generalnie ta lampka również wygląda bardzo fajnie, jest dosyć mała, zgrabna, waży sto siedem gramów, więc już trochę mniej niż ta Hori tysiąc trzysta i również jest odporna w standardzie I P X sześć. Tu jeszcze taka dodatkowa informacja, nie ma tego pilota w zestawie w przypadku Hori dziewięćset, natomiast nie ma tu świateł długich, więc moim zdaniem ten pilot nie jest tutaj niezbędny, można sobie bez niego poradzić spokojnie. Chyba że chcecie używać tego trybu migającego naprzemiennie światłami mijania i tymi diodami D R L, no to wtedy pilot jest konieczny, żeby to móc uruchomić. Bez pilota można włączyć jedynie tryb migający, który miga tymi diodami D R L, który nie jest jakoś super mocny. Mając pilota można włączyć migający tryb światłami i mijania i te diody wtedy D R L świecą się na stałe, tak jak Wam teraz to pokazuję, bo uruchomiłem to z tego pilota opcjonalnego. Na koniec, wracając do pytania, która lampka jest lepsza, czy Evo tysiąc trzysta, czy Hori tysiąc trzysta, no nie mam tutaj dla Was jednoznacznej odpowiedzi. Wydaje mi się, że na moment, na ten moment Evo tysiąc trzysta jest bardziej uniwersalna, bo po prostu ma dobre mo-, możliwość ustawiania dobrych trybów do jazdy w dzień, oszczędnych i nie za mocnych. Natomiast Hori tysiąc trzysta ma lepsze światła mijania, ma dla niektórych myślę też lepsze światła długie, ma nowocześniejszy, fajniejszy wygląd, ma tą łączność z tyłem, ma dwie opcje montażu, więc to jest coś, co dla niektórych tą Evo tysiąc trzysta wykluczało. Tą można zamocować na kierownicy, gdy na przykład jedziecie na jakiś bikepacking, macie z przodu torbę w poprzek kierownicy, więc to są duże plusy tej lampki. No ale ten tryb migający jest tutaj do poprawy, znaczy Możliwość zaprogramowania tego w aplikacji jest do poprawy. Gdyby producent w ogóle chciał poprawić kiedyś i fabrycznie wgrać taki słaby tryb migający, oszczędny, światłami długimi, nieregularnie dwieście trzysta lumenów, to już w ogóle byłoby super, gdyby nie trzeba było tego programować. Więc dopóki to nie zostanie poprawione z tymi trybami i z tą aplikacją, no to pod kątem świateł do jazdy dziennej ta lampka wypada długo, dużo gorzej. Jeżeli chcecie jeździć tylko po ciemku, albo w dzień po prostu nie włączacie światła, bo jeździcie tylko i wyłącznie gdzieś po jakichś lasach praktycznie i nikogo tam nie ma, no to ta lampka jest moim zdaniem lepsza, ale jeżeli chcecie też jeździć po drogach publicznych, jeździcie głównie w dzień, no to Evo tysiąc trzysta jest lepsze. Więcej o tych lampkach i o tym, jak wypadają one w porównaniu też do konkurencji, znajdziecie w rankingu lampek przednich, który pojawi się już za kilka dni na kanale, a po publikacji tego filmu dorzucę tego linka też tutaj i będzie on wyskakiwał tutaj w górze ekranu. Jakie są ceny tych lampek? No jest tu bardzo podobnie jak w przypadku lampek z serii Evo. Hori tysiąc trzysta na dzień nagrywania tego filmu w polskim sklepie kosztuje niecałe czterysta złotych, natomiast Hori dziewięćset kosztuje niecałe trzysta pięćdziesiąt, przynajmniej za tyle znalazłem. Być może na jakichś chińskich znanych portalach znajdziecie taniej, ale ja mówię tutaj o cenach na dzień nagrywania i cenach w polskich sklepach, tak żeby mieć bezproblemową gwarancję. W ostatnim czasie pojawiło się parę osób, które wsparły mnie bezpośrednio na YouTubie. Bardzo Wam za to wsparcie dziękuję i motywuje mnie to do dalszej pracy. Podsumowując, jest to moim zdaniem w przypadku Hori dziewięćset fajny pomysł na taką lampkę dwa w jednym, bo mamy nie tylko lampkę do jazdy w dzień, ale też możliwość dokończenia jazdy, gdy się ściemni. Ona nie działa jakoś długo, ale mamy porządne światła mijania. A w przypadku Hori tysiąc trzysta jest to również ewolucja względem Evo tysiąc trzysta. No szkoda jedynie, że te tryby do jazdy w dzień na tą chwilę są takie sobie, nie da się tego jakoś sensownie zaprogramować, bo gdyby nie to, to spokojnie przegoniłaby Evo tysiąc trzysta. Do zobaczenia w następnym filmie, w którym pokażę Wam ranking lampek tylnych. Cześć!